Hello, hello, witam serdecznie wszystkich na moim kanale. Z tej strony oczywiście Kosik i zapraszam, zapraszam na, na kolejne wideo, które dla Was przygotowałem. I oczywiście będzie to wideo, które e, e, będzie prezentować dodatek Platinum do Farminga dziewiętnastego. Tak więc zapraszam serdecznie do oglądania. Dobra, super, chyba przerywnik mu się udał. Także już sobie przygotowałem wcześniej e, stronki, oczywiście to jest stronka Giantsa, e, na której mamy e, pierwsze info na temat e, dodatku Platinum. Tak widzicie, ukazało się to szóstego października i jest to e, Tree Marking Spray and Signs, czyli tutaj po prostu będziemy mogli sobie e, oznakować drzewa. Tak jak widzicie tutaj, jaki jest e, znacznik, czyli będziemy mogli sobie kupić spray, podejrzewam. O, tak tutaj zobaczycie, zobaczcie. E, mamy cztery różne rodzaje kolorów. Nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie w leśnictwie. Czerwony, różowy, biały i żółty. Każdy po stówce, także to nie będzie dużo kosztowało. Lećmy dalej. Tutaj mamy kolejny screen z jakimś innym oznaczeniem e, drzewa. I kolejnie Tree Marking Signs, czyli tutaj mamy opis dokładnie co e, oznacza. Nie wiadomo, czy to będzie miało jakieś znaczenie w grze. Tak, tutaj mamy logging trail, dwie e, poziome kreski. Tak na szybko sobie zobaczyłem, co to oznacza. Tutaj oznacza tyle, że, e, że no jest to trasa przewozu drzew, że tędy się będą przemieszczały właśnie maszyny, które będą te drzewa wycinać. Tutaj mamy taki znak remove tree, no to wiadomo, trzeba to uciąć. Tu mamy kółeczko, czyli support tree. Z tego, co się dowiedziałem, to tutaj to nam powie, to nam daje to, że to drzewo trzeba zrobić mu support, czyli trzeba go wspomóc, czyli dookoła tego drzewa będą, po prostu będziemy sadzić nowe drzewa. So of that tree high. Następny, co mamy, to jest tutaj, czyli do tego poziomu trzeba to drzewo wyciąć. Deadwood, sama nazwa mówi za siebie, czyli martwe drzewo do wycięcia. I various meanings, czyli wszystko może znaczyć, można je wyciąć, można je zostawić, można, nie wiem, <laughs> cokolwiek z nim zrobić. Także, no kurczę, ciekawe.
Tutaj oczywiście na stronie Giants macie opis, dokładnie co te wszystkie drzewka oznaczają. Jest w tym języku angielskim. Sorki, nie drzewka, tylko y, ozna-, oznaczenia. Y, czy one będą miały jakiś wpływ na grę? Nie wiem. Zobaczymy wkrótce. Kolejnym, y, kolejną informacją, która się ukazała, to był trzynastego października. I tutaj mamy Hydraulic Breaker, czyli jak mniemam, będziemy mogli usuwać kamienie. Zjeżdżając dalej, idąc w dół, Rocks and Flags in Silverium Forest. Tak mniemam, że to będzie się nazywał, e, nazywa mapa ta nowa farmingu. No i tutaj mamy, widzimy oznakowanie, mamy flagę, tu mamy flagę, czy to jest jakiś kamień, czyli na to wygląda, że będziemy mogli sobie ten kamień rozłupać. W sklepie mamy jakąś taką maszynę. E, oczywiście tu jest wam wszystko w języku angielskim, czy tutaj nazwa, jakiś Paladin Powerful Attachment Tool, e, czyli to po prostu no, młot, młot pneumatyczny, e, którym będzie można dołączyć pewnie do jakiegoś, e, wózka wid-, widłowego lub innej maszyny, która potem będzie, o proszę, mamy tutaj nawet Let's Crush It, e, do takiego na przykład New Hollanda, będziemy mogli do-, dołączyć, wjechać do lasu i rozłupać, e, rozłupać kamyczki. No, kurde, ciekawe, ciekawe. Następnie możemy zebrać jakąś ładowareczkę małą i zapewne nas przesypać to wszystko na przyczepę. No i chyba sprzedać za, za marne grosze. Także no, zobaczymy. Ciekawy. Ciekawy, ciekawy ten, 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 ten crusher. Kolejny, kolejna informacja. Kolejna informacja ukazała się już, już patrzę do góry, sobie wjadę. E, dwudziestego października, czyli już tak niedawno. E, Log Transport. Log Transport, czyli czym będziemy tutaj transportować nasze logi, bele. Tutaj mamy jakiś traktorek z jakąś taką przystawką do tyłu, gdzie będzie właśnie, e, podejrzewam, zaczep do bel. Lećmy niżej, o tutaj będzie dobrze widoczne. Zaczyta-, zaczepiamy linę o belę, no i po prostu transportujemy. Ciekawe, jaka będzie mechanika, jak to będzie się wszystko zaczepiało, ale znając, znając, y, Giantsa, to będzie dosyć uproszczone. Tutaj widzicie, o nawet na dwie można na górę założyć, jeszcze tu kilka podpiąć, także to zobaczcie, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć beli chłop targa. Tu kolejne ujęcie. Widzimy, ta maszyna jeszcze ma, ma ten, e, log grab, czyli, czyli ten, no kurczę, po polsku jak to będzie, no chwytak, chwytak do bali. E, ciągniczek, co to za marka, kurczę, nie widzę, ale to też chyba będzie jedna z tych nowszych.
Tutaj mamy w sklepie, co nam pokazują, pokazują, czyli właśnie oto coś podobnego mamy. To jest Porsche Technicolor. Nie wiem co to, czy to jest do rozdrabniania, czy jak. To jest do transportu, zaraz to omówię, bo to jest tam na dole, niżej. No i to jest do właśnie ciągania beli. O, tutaj właśnie mamy, to się nazywa, kurczę, jak to się nazywało? Yarders chyba, tak, chyba to jest Yarders. Rozstawiamy takie coś w lesie. Też się zastanawiałem, co to kurczę jest. Ale tak, rozstawiamy takie coś, tutaj maliny różnego typu. I to sporo tych lin. Rozstawiamy, przyczepiamy linę do na przykład jednego z drzew, mocnych drzew i dopinamy takie ustrojstwo, które będzie nam służyć do, do transportu beli w lesie. Może gdzieś, gdzie jest trudny teren, to właśnie takie coś możemy podpiąć, zaczepić za belkę, no i transportować. Tutaj właśnie widać, że gdzieś jakby, jakby na górce to wszystko stało. No to pewnie dlatego ten yarder jest właśnie, o proszę, jest używany. No kurczę, powiem wam, ciekawe, ciekawe. Bardzo, bardzo, bardzo ciekawe. Już niedługo dzisiaj, jak nagrywam, to jest dwudziestego ósmego października, czyli już niedługo ten dodatek się nam powinien ukazać. Następnie mamy kontenery. Fajna sprawa, tak mi się wydaje. Mam do czynienia z kontenerami <laughs> w realu, także mniej więcej wiem, jak to wygląda. I na kolejnym screenie, zobaczcie, możemy sobie takim ustrojstwem załadować kontener belami na ciężarówkę. Ewentualnie później tą ciężarówką przyjechać na stację kolejową, rozładować cały kontener. Jakoś to musi być wielkie Volvo, że ono podnosi cały kontener. Naprawdę musi być ogromne. No i sprzedać. No powiem wam, że dużo, dużo mechaniki. Dużo mechaniki tutaj będzie, dużo czegoś nowego. Dobrze. Kolejne, kolejne, co się ukazało niedawno, czyli dwudziestego pierwszego października. Platinum Fact Sheets. Platinum Fact Sheets. No tutaj mamy kilka, kilka faktów, co jeszcze będzie. Tutaj mamy jakiegoś John Deere'a. John Deere'a z jakąś przystawką do pewnie ścinania, ścinania drzewa. Nawet dwóch na raz. Nie wiem, co to oznacza. Chyba tu jest średnica beli.
Średnica drzewa pięćdziesiąt osiem centymetrów to jest naprawdę spore, naprawdę spore drzewo. Tutaj mamy kolejną maszynę. Yy, niestety, wybaczcie, ale wam tego nie, <laughs> nie przetłumaczę, jakaś niemiecka nazwa Kotschenrout, Router, czy jak to, jakby było po angielsku, to nie ma problemu. Em, no to jest chyba do transportu, do transportu beli. Tutaj mamy kolejne, e, podobne do właśnie ciągania, co mówiłem chwileczkę temu, tylko pewnie innej marki, Typhoon. Tak, tam była inna, tutaj jest Typhoon. sześćset czterdzieści kilo można udźwignąć. Potrzebna mały ciągniczek, także kolejna maszyna. Volvo. Wielka, podejrzewam, to jest wielka maszyna, zobaczcie, tu może bali naraz zabrać. No ciekawe, pamiętam w farmingu, e, ten, ten, ten grab do beli to nie był zbytnio idealny. Można było tylko brać tam, nie wiem, jak się udało, to dwie max, a tutaj widzicie, kurde, cały stos. Taki ciągniczek, małe Volvo, do, do prac polowych, właśnie tak jak zamierzam, tak jak wam mówiłem. Zamierzam się do tej mapy. Małe gospodarstwo plus no, koncentracja na wycince w lesie. No tu coś, to co właśnie mówiłem, nie wiem, nie wiem co to kurczę jest. Yarder. To też jest yarder. Czyli nie do przecinki, nie do y, mielenia na wióry, tylko po prostu zobaczcie, rozpinamy to wszystko, ten cały post, cały ten słup, rozciągamy liny dookoła i w to miejsce zwozimy belę. Kurde, fajne. Komatsu. Komatsu Harvester do wycinki drzew. Tutaj mamy e, Volvo, Volvo, Volvo e, ciężaróweczkę nową, Globetrottera, fajnie. No i Manitou, coś taki wózek widłowy, tylko e, wielko, wielkogabarytowy. No i kolejny e, ładowacz, się ładować. No kolejny pojaździk do transportu, for, forwarder do transportu bel. Też nowa, też nowa, nowa, nowa maszynka. Fajnie. Ciekawe, ciekawe. Coraz więcej tego mamy. Kolejny, kolejny z newsów ukazał się, już jedziemy do góry. Kolejny z newsów ukazał się dwudziestego piątego października, czyli trzy dni temu. I tutaj mamy Improved Planning and Harvesting. No, zobaczcie, pierwszy screen. Mamy trzy nowe rodzaje drzew. Obydwie są sosny, ale trzy różne rodzaje sosny. Lodgepole Pine, czyli to jest taka sosna, ja to mówię zapachowa, ja, ja mam doświadczenie właśnie z, <laughs> z różnego, z, z różnym typem drzew, także troszkę się na tym znam. Pedrosa Pine, E, to on, ten ma raczej taką, e, taką, taką grubszą, grub, grubszą korę, podobny, podobny, e, podobna normalna sosna. No i sekwoja, to mi się wydaje, że to jest sekwoja, jakiś inny gatunek, czyli to będzie jedno z takich chyba większych, większych, grubszych drzew. Fajnie, ciekawe, wszystkie fajne, ładne, proste. <laughs> Tutaj macie opis, jakbyście chcieli sobie dokładnie poczytać o tych drzewach. Kolejnie mamy Planting More Trees. Zobaczcie na tą maszynkę. Kurde, to jest fajne. To jest sadzarka do drzew. W końcu będzie jakaś nowa sadzarka. Nie ta, co którą mamy od bodajże piętnastki, tylko w końcu będzie coś fajnego. Tutaj gdzieś jeszcze możecie, zaraz wam pokażę, będzie animacja. Tutaj na tym screenie jest pokazany attachment chyba, jakie możemy użyć do, do tej, e, ja wiem jak to nazwać, do tego dźwigu. No to nie jest dźwig, no to jest ni to harvester, ni to, <laughs> ni to koparka. Zależy co pewnie podepniemy. Także może być i koparka. <laughs> Także no ciekawe. I tutaj, o, tutaj zobaczcie, pakujemy nasionka. Nasionka, no yy, kurczę, do, do sadzenia. Yy, jak to się fachowo nazywa? Nie sadzarki. <laughs> Kurczę, no wyleciało mi z głowy. Tutaj mam taką animację, jak to się będzie właśnie yy, napełniało samo tymi sadzonkami. O, sadzonki właśnie, sadzonki, widzicie. Jest, mówię, kurczę, za, za wcześnie rano. <laughs> Jeszcze nie, nie dobudziłem się. Muszę się napić kawy. Także ciekawie to wygląda. E, kilka maszyn, które tutaj my napisali time to harvest. Czyli mamy tutaj wycinki drzew Komatsu, drugie Komatsu róż innego typu na takich gąsienicach. Tego podobnego mamy, nie wiem czy ten sam model, ale podobny jest. Na pewno inna ma głowicę. Ten jest na gąsienicach. Tutaj mamy, kurczę, jakiś Impex Hannibal. Nie wiem co to jest. Podejrzewam też jakiś harvester. No i dwa Volvo. No, że no, będzie, będzie w czym wybierać. Tutaj właśnie mamy Volvo też z różnymi e, przystawkami do tej maszyny. Kolejna animacja, która pokazuje e, Komatsu. Co on tutaj nam pokazuje? A, że tylko można obrócić głowicę, tak, no to to wiemy. Tu jest fajne. O, zobaczcie, tego nieba. Pokazuje nam, gdzie trzeba tą głowicę przyłożyć, żeby to drzewo ściąć. Tego do tej pory w farmingu nie było. Dosyć ciekawe. No i tutaj mamy tego John Deere'a, który właśnie opowiada, mówiłem o nim, o nim parę minut wcześniej, gdzie można, o widzicie, dwie drze-, dwa, dwa drzewa na raz, także to też podejrzewam będzie wielka, będzie wielka maszyna.
Dobra, słuchajcie, to jest tyle tych wszystkich dodatków, które do tej pory się ukazały, czy raczej newsów niż dodatków. Dodatek się ukaże niedługo. Ale jeszcze jest jedna sprawa, którą chciałbym poruszyć, czyli jest o dwudziestego szóstego października Giant wypuścił nowy patch jeden kropka osiem kropka jeden. Oczywiście informacje na ten temat możecie znaleźć na stronie Farminga. Patch już jest do, oczywiście dostępny. Na Steamie będzie aktualizacja automatyczna. Jeżeli ktoś nie ma gry na Steamie, to musi sobie ją pobrać ze strony Giants. O co chodzi z tym patchem? Jak doczytałem wstępnie, oni go wypuścili, wypuścili specjalnie pod dodatek Platinum. Czyli są nowe mechaniki w tym dodatku, które musieli po prostu, <laughs> jak to się mówi, uaktualnić. Także jakbyście chcieli sobie poczytać, przetłumaczyć wszystko, no to zapraszam na stronę Giantsa. Ja tak tylko wstępnie omówię. W tym patchu dostajemy takie coś. Dostajemy nową markę Helm, która będzie miała to, co mamy w sumie w podstawce, tylko inne firmy. Liquid Fertilizer, mamy herbicydy i będzie nawóz w workach. Także kolejne, nie wiem jak to, nie pamiętam jak to wychodzi cenowo do tamtych poprzednich, no ale fajnie mieć jest kolejną, <clears throat> kolejną markę. Tutaj macie changelog. Yy, oczywiście naprawili kilka bugów yy, i problemów w grze. Ja sobie tak wstępnie to przeczytałem, także tutaj no nie ma nic takiego specjalnego. To mamy performance improvements, czyli naprawili wydajność gry, improve A I drive to behavior, niby poprawili e, <laughs> sztuczną inteligencję i zachowania. No ciekawy jestem. Various crashes, e, fix large save games on Xbox, fix Fanatec wheel support, także widzicie takie same e, małe, małe rzeczy. Co bardziej pewnie im, im chodziło, czyli new additions. E, tutaj to wszystko, co jest, to jest właśnie dane pod, pod ten właśnie dodatek Platinum. Czyli na przykład o added header tilt feature for wood harvesters, added farmland I D to map overview. Także to zobaczymy wszystko, to są wszystko nowości, które się ukażą w dodatku, dodatku Platinum. Plus coś jeszcze na modding. No i tutaj mamy new additions, new fertilizer and herbicide from Helm. To, co właśnie mówiłem, czyli ten, e, e, ta mała firma z nawozami. Dobra, słuchajcie, czyli to byłoby tyle na ten gameplay. Krótki gameplay. Zapuścimy sobie tutaj trailer.
Na koniec.
Rated E for everyone.
No i tak obiecałem, zrobiłem krótki, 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 krótkie wideo na temat właśnie, e, dodatku Platinum. Mam nadzieję, że będzie to fajne. Zostało nam jeszcze no, z dwa tygodnie i sobie pogramy. E, w jednym filmku tam walnąłem gafę, jeżeli chodzi o cenę. Oczywiście cena to jest osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, gdzie chyba dali chyba jeden procent upustu, czyli tam za, nie wiem, chyba szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć jest, e, jest promocji. Na Steamie jeszcze nie ma. E, sprawdzałem sobie wczoraj, także na Steamie jeszcze nie jest dostępny nawet w przed, nawet w przed, e, przed premierze. E, także musimy jeszcze na Steam poczekać, ale na pewno, jeżeli ta gra się ukaże, a się ukaże na pewno, no to będę miał i będę zaczynał nowy sezon na tej właśnie mapie, mapie Forestry. Także dziękuję wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało i zapraszam na moje kolejne odcinki. Trzymajcie się cieplutko, cześć, cześć.